Bardzo dziękuję za zapoznanie się z tymi krótkimi filmami dotyczącymi treningu budżetowego i terapii społecznej. W tych kilku filmach poruszyliśmy podstawowe zagadnienia związane z terapią społeczną i treningiem budżetowym. Mamy nadzieję, że zachęcą one Państwa do tego, aby wdrażać coraz bardziej trening budżetowy we własnych placówkach i pogłębiać wiedzę z tego zakresu. W przypadku pytań i wątpliwości dotyczących terapii społecznej i treningu budżetowego zachęcam do kontaktu ze mną poprzez Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnościami Homini w Międzychodzie. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i życzę wielu sukcesów w prowadzeniu własnych terapii.